Cześć Wam! Kilka osób niedawno poprosiło mnie o zrobienie materiału na temat tego, jak to jest być tym trzecim, tą trzecią w relacji z chadowcem. Otóż temat nie jest prosty, ale zazwyczaj ten aspekt jest bardzo skrupulatnie pomijany. Wszyscy mówią dużo na temat problemów, jakie ma rodzina chorego z, ze zdradą, nazwijmy to wprost, z odchodzeniem w manii. I dużo się mówi o tym, jakie to ma konsekwencje, jak bardzo ludzie cierpią z tego powodu. I za każdym razem mówi się tutaj o rodzinie. Bo absolutnie rodzina w tym wypadku jest ofiarą choroby. Czasem niektórzy wspominają też o tym, że również chadowiec jest ofiarą własnej choroby w takiej sytuacji, bo niszczy życie nie tylko rodzinie, ale też sobie. Natomiast zupełnie nikt nie wspomina o tym, jak czuje się ta osoba trzecia, do której ten chadowiec, chaduwa odchodzi w manii. I co się potem dzieje z tą osobą. Myślę, że bierze się to stąd, że zazwyczaj rodziny wychodzą z założenia. Skoro sama chciała, sam chciał, w to się pakować, z kimś, kto jest w związku, to szlag z nim. Nie takie to proste, słuchajcie, ponieważ życie ludzkie jest bardzo skomplikowane jako takie. I być może jest to moje zboczenie zawodowe, ale ja nie lubię oceniać i osądzać ludzi. Wydaje mi się, że wszyscy popełniamy błędy, że wszyscy mamy różne wartości i nie takie to jest proste. Zacznijmy może od tego, że mamy tą górkę sławetną. Pamiętajmy, że nie każda osoba z chadem będzie chciała w górce zdradzać albo odchodzić. To jest rzecz bardzo indywidualna. Są osoby, które preferują branie kredytów, wyjeżdżanie w podróż, uniesienia duchowe. Jest dużo bardzo możliwości, ale przyjmijmy, że mówimy o osobie, która w manieczce ma takie tendencje. Już Wam kiedyś mówiłam i ten film Wam podlinkuję, że moje przemyślenie jest takie, że zazwyczaj ta manieczka wyciąga z nas jakieś rzeczy, które gdzieś tam w środku nas, chadowców, są. Jak w każdym człowieku. I ta manieczka po prostu, ze względu na to, że tam jakby nasze idy, czyli te popędy wszystkie, przestają być kontrolowane przez superego, czyli nasze mm, nakazy, zakazy, to co mamy wdrukowane w głowę, przez naszego wewnętrznego sędziego, tak to nazwijmy, no to, to, to nagle te nasze popędy robią boom, nie mają żadnego hamulca, no i człowiek sobie nie zdaje sprawy z konsekwencji i płynie.
No i tak, wiemy, że tak jest. W związku z czym, jeśli mamy problemy w związku, jeżeli czujemy, że nam się nie układa, jeżeli gdzieś tam w nas są jakieś niespełnione alesie, to zdarza się, że taki chadowiec właśnie idzie w tango. Czasami fizycznie zdradza, czasami zdradza emocjonalnie, czasami przywiązuje się do kogoś, czasami jest to miłość duchowa, ale tak czy siak bardzo często związane jest to bezpośrednio z tym, że czuje się nierozumiany w tej relacji, w której jest. Często wynika to z tego, że partner, partnerka wiedzą, że chory choruje. I kiedy pojawia się manieczka, to próbuje stopować. Zazwyczaj osoba chora, kiedy jest stopowana, zaczyna postrzegać osobę stopującą jako wroga. Typu, ty mnie nie doceniasz, ty we mnie nie wierzysz, ty uważasz, że jestem chory, a tak naprawdę ja mam po prostu świetne pomysły na życie. Zazwyczaj chory, i to myślę w bardzo wielu wypadkach, nie będę się bawić w procentach, ja bym powiedziała, że naprawdę bardzo wysoko, tak czy siak czuje się w związku taki, wiecie, ściemiężony, nie mam dokąd pójść, nie mam co zrobić, nikt we mnie nie wierzy, ogólnie za ciasno mi tutaj, potrzebuję uff, rozwinąć skrzydła. I czasem, jak mówiłam, jest to rozwijanie skrzydeł wyłącznie typu, no to ja teraz bum w podróż, a czasami jest takie, że bum w podróż z kimś. Skąd się biorą te kimsie? Ano po pierwsze, yy, kimsie, którymi tutaj się zajmiemy bardziej podmiotowo niż przedmiotowo, to na ogół są osoby, które hmm, na starcie nie zdają sobie sprawy, że ta osoba jest chora. Rzadko jest tak, że przedstawiamy się mówiąc: cześć, jestem Małgosia, mam chat. Wiem, że są osoby, które tak robią, ale moim zdaniem jest to dziwaczne, tak ogólnie. Nie chodzi o to, że to jest tajemnica, po prostu witanie się z cyklu cześć, to jest moja choroba jest słabe. Tak ogólnie, tak mi się wydaje. Chyba że jest się już bardzo w podeszłym wieku emerytem w przychodni, to wtedy można się licytować na wieki choroby, ale tak to raczej jest to dosyć dziwne. No ale powiedzmy, ta osoba nie wie. Poznaje czarującą, uroczą osobę. Inteligentną, dowcipną, atrakcyjną, zabawną, pełną werwy, wigoru, pomysłów. Wiecie, jak coś takiego może magnetyzować? To przyciąga. To jest niesamowite. Jeżeli jesteście rodziną, bliskimi chorych, to wiecie, że oni poza tym momentem ajajajajaj, jestem królem, królową świata, kiedy to zresztą macie ich dosyć, umówmy się szczerze, serialnie dosyć, bo w tym momencie oni nie są królami, królowymi dla was, bo dla was to jest cyklu ty mnie nie rozumiesz, masz do mnie pretensje, ja chcę czegoś więcej, w ogóle jesteś miałki, do dupy, jesteś beznadziejna, do niczego się nie nadajesz, wiecznie masz tylko pretensje, a ja chcę, ja chcę znowu czegoś więcej, bla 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 bla, nie dorównujesz mi, bla bla bla, ego idzie w górę, jestem najwspanialszy, najwspanialsza i tak dalej, więc jakby nie są dla was mili. To nie dla was są takimi aha, ha, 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 hu, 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 hu. Poza tym widujecie ich też w fazach depresji.
Kiedy wyglądają jak glut. Nie są w stanie się wykąpać, śmierdzą, wyglądają jak kawał gówna, umówmy się szczerze. I przetłuszczone włosy, wszystko fatalnie, jeszcze po lekach potrafią przytyć. No ogólnie, mm, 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 no szczerze, no nie, no nie. No i tak, kochacie takie nieszczęsne coś, a to nieszczęsne coś nagle wychodzi z tej depresji, obrasta w pióra i zaczyna być ajwaj. I nagle niezależnie od tego, czy wpuścili kilogramy, czy nie wpuścili, nagle zaczynają być piękni, cudowni, atrakcyjni i ho, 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 ponieważ samo to poczucie bycia atrakcyjnym powoduje, że człowiek jest atrakcyjny. Poza tym, tak jak wymieniłam te cechy, jeśli do tego jest dowcipny, kreatywny, pomysłowy, w ogóle bryluje w towarzystwie, nie da się przejść koło tego obojętnie. No i teraz pojawia się ktoś, kto nie jest zirytowany tą osobą. No nazywajmy rzeczy po imieniu. Was wkurza to, że on ma manieczkę. Ta osoba patrzy i mówi, wow, jaka to jest fajna osoba. Jaka to jest fajna osoba. I po prostu jakby wpada pod urok tegoż. Jest trochę jak zaklęcie. I zaczyna się wokół tej osoby kręcić, bo ona przyciąga jak magnes. No i nagle się okazuje, ponieważ nie ma tego bagażu doświadczeń, co wy, droga rodzino, że ta osoba trzecia mm, widzi same wspaniałe rzeczy w tym chorym, nie wiedząc, że jest chory. Uważa, że ta osoba taka jest i no właśnie, można się zakochać. W związku z tym okazuje pełną atencję i jakby wiarę w możliwości tej osoby. Czyli jeśli mówisz, że jesteś w stanie otworzyć firmę na Grenlandii i handlować tam sadzonkami na pole, to znaczy, że wiesz, co robisz. Jeżeli myślisz, że będziesz sprzedawać śnieg Eskimosom, super biznes, ponieważ umiesz przekonać człowieka w banku, żeby dał ci kredyt, umiesz przekonać też każdego. Więc generalnie mm, nie mają podstaw te osoby, żeby uważać, że chory jest chory. No bo mówmy się szczerze, po chadowcu niekoniecznie to widać. Nie zawsze przynajmniej. Nie każdy ma psychozę, nie każdy jest splątany, kiedy mówi. Mm, a ludzie mają różny temperament, nie? Więc jakby to są osoby, które zaczynają wspierać. Mówię, tak, dasz radę, to jest świetny pomysł, w ogóle co to twoja rodzina opowiada, przecież jesteś fantastyczną osobą, z potencjałem, oni cię blokują, pitu pitu. Czyli z jednej strony mamy zakochanie po stronie tej osoby trzeciej, która się pojawia, zauroczenie, zapatrzenie, zachwyt. I ten zachwyt widać w oczach tej osoby, a zmiażdżony i zmęczony, przygnieciony rodziną chadowiec, nie zdając sobie do końca sprawy, bo tak jak rozmawialiśmy w Mańce, raczej sądy nawet nie mówią o niepoczytalności. Osoba jakby teoretycznie jest poczytalna, tylko to jest teoretycznie, dlatego że jakby nie widzi konsekwencji tego, co się może wydarzać. Widzi tylko ten aspekt pozytywny, bez tego negatywnego. Czyli mamy tutaj silne zniekształcenia poznawcze, tylko takie powiedzmy in plus, nie?
No i taka osoba mówi, ojejku, wreszcie ktoś mnie dostrzega, wreszcie ktoś mnie adoruje, wreszcie ktoś się na mnie poznał, na mojej wartości, wreszcie ktoś mnie wciska, że jestem chory, wreszcie ktoś mnie każe brać leków, wiecie. I co jest ważne też, i uwaga dotyczy nie tylko osób chorych, wreszcie ktoś nie zna mojej wstydliwej przeszłości. Czasem takie poczucie, ja nie mówię, że zawsze, że człowiek leżał taki śmierdzący i obleśny i tak go ktoś widział. Tworzy takie coś trochę jak dzieje się w przypadku mężczyzn niektórych, którzy uczestniczyli w czasie porodu, gdzie rodziła ich partnerka, ich własne dziecko, ale oni nie byli na to gotowi i często potem tracą zainteresowanie seksualne swoją partnerką. Mają jakiś rodzaj, wiecie, podświadomego obrzydzenia, trudno powiedzieć, ale w każdym razie były badania, które mówią, że niestety tak się dzieje. I tutaj myślę, że może być trochę podobnie, że już nie, nie ma takiego spojrzenia, wiecie, no jak się kogoś widziało, widziało takiego uświnionego, no to, to już nie jest takie ach, och, to jest inny poziom relacji. A w takim momencie taki chadowiec chciałby mieć z powrotem ten poziom relacji, że jest dla kogoś taki ach, och. Bo zresztą początki relacji są takie piękne, wiecie, takie w skowronkach, takie motylki w brzuszku, takie brylowanie, takie uwodzenie, takie chodzenie wokół siebie, wiecie, takie ach, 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 ach. To jest urocze. I każdy człowiek gdzieś myśli, gdzieś mu tego brakuje, natomiast chadowiec, który jakby nie rozumie konsekwencji, idzie w to. No i ta druga osoba w to, o tym nie wie, yy, dlaczego on w to idzie. No i tworzy się jedno wielkie nieporozumienie, bo często chadowiec odchodzi, właśnie w banieczce, do tej drugiej osoby. Mało tego, on czasem nawet będąc naprawdę fair powie, ja mam chad, dwubiegunówkę, choruję. A ta osoba widzi kogoś, kto jest atrakcyjny, cudowny, wspaniały pod każdym względem. No i mówi, że ma chad. Jakby powiedział, że miał kiedyś złamaną rękę, <laughs> nie byłoby różnicy. Jakby powiedział, że ma cukrzycę, dobra, biorę cię z tym, nie ma sprawy. Nawet czasem ta bliska osoba przeczyta, czym ten chad jest. A on mówi, dobra, ej tam, no bez przesady, no przecież widzę, jaki jesteś, widzę, jaka jesteś. Nie przeszkadza mi to. To ja usłyszałam na przykład. Wiem o tym, nie przeszkadza mi to. Taka jesteś, spokojnie się nie dzieje. Niby świadoma decyzja, nie? Świadoma, ale nieświadoma, bo jakby nie widzieli, co biorą. <laughs> Tak do końca nie, nie widzieli, co biorą. Widzą tylko tą dobrą, fajną część. A jeżeli nie jesteście na tyle odleciani, że wam się, wiecie, włączają jakieś tam urojenia ksobne, że macie poczucie, że ktoś was tam śledzi, inne rzeczy, które mogą być creepy, dla niektórych takie, wiecie, przerażające troszkę.
To no to po prostu uważają, no mania i co tam za mania, w ogóle jaki problem jest. Jest pięknie, nie? Podróżujemy, jeździmy, wydajemy pieniądze, jest zajebiście. To jest taka wylajtowana osoba, chill out, będzie nam się fajnie żyło. No i jest fajnie. I tak naprawdę ta osoba jest naprawdę zakochana. Popatrzcie jej oczami. Spotyka najcudowniejszego człowieka w swoim życiu, który jest wychillowany. Właśnie jeszcze raz to powtórzę, bo to jest ważne. Zabawny, uroczy, yy, kochający, yy, ma same pozytywne cechy, patrzy pozytywnie w przyszłość. Wiecie, jakie to jest rzadkie? W obecnym świecie wszyscy są zestresowani, sfrustrowani, pesymistyczni, yy, nie mają, yy, nie mają w sobie w ogóle życia. A tu spotykają kogoś, kto po prostu epatuje życiem, jest jakby, wiecie, uosobieniem życia. Hm, się można się zakochać, nie? I idą w to, czasem rozwalają sobie rodzinę, bo mówią, spotkałem, spotkałam miłość mojego życia. Ludzie dla miłości robią straszne rzeczy, bo na wojnie i w miłości wszystkie chwyty dozwolone. Chadowiec rozpierdzielił życie sobie i rodzinie. O tym, że sobie jeszcze nie wie, o tym, że rodzinie też jeszcze nie wie, odchodzi. I zaczyna być z tym swoim ukochanym, ukochaną. I wszystko jest pięknie, Bayer fur Amadeo. Ale w którymś momencie Bayer fur się kończy. Robi się. No i nagle się okazuje, <laughs> że nie jest tą osobą, którą tamten drugi człowiek pokochał. I nagle się okazuje, że ta druga osoba nie wie, o co chodzi. Nie, nie umie grać w tę grę. Chadowiec nagle się znajduje w sytuacji, w której dochodzi do niego, że rozpierdolił sobie życie. Tak to ujmę bardzo dosadnie. Że zrobił krzywdę swojej rodzinie. Że zaufania nie da się odbudować. Odbudować można związek. Odbudować można wszystko. Zaufanie się nie odbuduje do stu procent. To jest taka, wiecie, rysa, która zostaje. Można oczywiście nauczyć się ufać komuś od nowa, ale pewne rzeczy, na ile długo rozmawiam i pracuję z ludźmi, można wybaczyć. Naprawdę, wybaczyć można. Z miłości. Ale nie wiem, czy można do końca zapomnieć. Nie wiem, czy gdzieś tam nie będzie to zawsze poruszało takiego, a może to się znowu stanie. Takiego, wiecie, niepokoju. I tak naprawdę rozwalone życie rodziny, jego czy jej, rozwód w powietrzu, rostanie, rozwód, nie rozwód, nieważne. Tam się dzieją naprawdę straszne rzeczy. Nasłuchałam się o tylu złamanych życiach, że nie macie pojęcia.
I tak naprawdę no jest ten związek, w którym <laughs> ta osoba się nie odnajduje, bo nagle widzi tego wspaniałego człowieka, w którym się on czy ona zakochali i czują się oszukani. Bo ta osoba nagle nie ma siły, nie jest przebojowa, nie potrafi dźwignąć tych inicjatyw. Te firmy, które zaczynali razem, upadają, te podróże nie wypalają. Jakby nagle osoba, która była rzutka i potrafiła załatwić coś z niczego, wszędzie zrobić, nie wiem, <laughs> wyczarować, teraz ma lęk, żeby odebrać telefon, ma lęk, żeby wyjść do sklepu, ma lęk, uogólniony lęk. Zawija się w koc i leży i mówi, mnie tu nie ma. Zaczyna wyglądać źle, przestaje o siebie dbać. Nie je, nie myje się. No i, i tyle zostaje z bajki, nie? Nagle jest na zasadzie halo. Człowiek się czuje oszukany. I teraz pojawia się taka sytuacja. Co z tym dalej zrobić? Część chadowców, kiedy wpada w deprechę, podwija ogon, mówi ciao, zostawia tę osobę, z którą zaczęła być i wraca do rodziny z podkulonym ogonem, właśnie typu przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jest przyjmowany albo nie, to jest w tym momencie sprawa, na której się nie będziemy skupiać, bo dotyczy właśnie wybaczenia. To jest bardzo indywidualna kwestia, trudna, bardzo trudna, ale indywidualna. Czasem jest przygarniany z powrotem, czasem nie jest. Natomiast jest też druga opcja, że nie decyduje się na powrót, bo mówi, wszystko spieprzyłem, tego się już nie da naprawić, nigdy mi nie wybaczą, nigdy ja sobie nie wybaczę. Do tego dochodzi coś takiego jak poczucie odpowiedzialności. Wtedy nie działało, prawda? Ale teraz już działa. I teraz pytanie, co to poczucie odpowiedzialności robi? Słyszałam o ludziach, którzy w tym nowym związku zdążyli na przykład już mieć dzieci. I teraz co? Zostawić tę osobę z tymi dziećmi? I nagle takie ocknięcie, ona jest Boga ducha winna. To nie jest jej krzyż, tylko mój. Skoro skrzywdziłem czy skrzywdziłam rodzinę, czasem i z dziećmi również, ale tutaj mam nowy związek. I jakby ta osoba jest rozczarowana, zagubiona, nie wie, co się dzieje, sama nie wie, co ma zrobić. Niektórzy z takich yy, właśnie ludzi mówią, ja tego nie dźwignę, ja nie dam rady, ja nie na to się pisałem, nie na to się pisałam. Jakby to nie tak miało być. Kim jesteś?
Bo ta część jest obca. Tej części nie znają. Są przerażeni. Są przerażeni tak jak kiedyś rodzina chadowca. Oni nie wiedzą, co się stało. I oczywiście możemy teraz iść w kierunku, a że sami chcieli. Tak, rodziny zazwyczaj tak mówią i szczerze, ja się im nie dziwię. Każdy ma prawo do gniewu, każdy ma prawo do żalu, każdy ma prawo po prostu do wkurwu o swoje złamane życie i do pretensji. Każda emocja jest ludzka i tak każdy ma do niej prawo. Ale niezależnie od prawa do emocji wściekłości, yy, też jestem człowiekiem, też wszystkie przeżywam. Zawsze staram się jednak widzieć drugą stronę medalu, nie tylko ze względu na altruizm, yy, żeby to nie było ładne hasło, ale też dlatego, że to daje trochę więcej spokoju i dystansu, bo mówi o tym, że nie zawsze złe rzeczy dzieją się tylko nam. Nie zawsze każdy chce źle. Nie wiem, co prawda ludzie mówią, a dobrymi, pie- dobrymi chęciami piekło jest wybrukowane. Tak, to prawda. Jest. Ale z drugiej strony, nie wiem, są osoby, którym to daje spokój. Mnie daje. Poczucie, że ktoś nie chciał źle. Że tam nie było takiej intencji. I zawsze staram się widzieć, no mówię, tą drugą stronę medalu, a właściwie czasem drugi koniec kija, a ten kij jest bardzo długi. Że ta druga osoba wklamkowana w ten związek po prostu tak samo została w jakiś sposób zmanipulowana. Nie lubię tego słowa, ponieważ uważam, że manipulacja, jak dla mnie, w jakiś sposób, nie wiem, imputuje, że, że to się stało celowo, że ta osoba jakby chciała wprowadzić w błąd. No właśnie, sugeruje celowość działania. Dla mnie w manii chadowiec nie działa celowo tak naprawdę. Mimo że jest tam intencja zrobienia rzeczy, to ona nie jest do końca świadoma. Bo mówię, pozbawiona wiedzy o konsekwencjach. I nie chcę w tym momencie nikogo oczyszczać, odplamiać i w ogóle jej zrzucać całej winy na chorobę, ale no niestety, kurczę, no to jest choroba psychiczna. Więc jakby, mm, <laughs> no tak, to działa, że nie do końca jest to świadome i intencjonalne, że krzywdzą. I tak samo krzywdzą te osoby, z którymi zaczynają być. Dlatego, że to, to, to w ogóle nie tak miało działać. Jeżeli zostają w tym nowym związku, to często okazuje się, że jest powtórka z rozrywki. Bo za moment ta druga osoba, o ile nie odeszła i wytrzymała, bo, bo tak. Yy, za moment jakby z tą drugą osobą zaczynają się kisić, kłębić i nie są w stanie z nią wytrzymać. Jakby historyjka nam się powtarza. Yy, poza tym, jeżeli nawet się decydują wrócić do rodziny, no to znowu się dzieje ta straszna sytuacja, że tak po prostu może być bez skrupułów, bo mają skrupuły i poczucie winy wobec rodziny, zostawiają tę osobę, która jeszcze przed chwilą była dla nich całym światem, jak mówili.
I pisało do mnie bardzo dużo zrozpaczonych osób, które właśnie wylądowały w funkcji tej trzeciej, tego trzeciego. Tego znienawidzonego trzeciego, przez którego jest rozwalona rodzina. To nie do końca jest przez te osoby. To jest przez chorobę. To jest przez chorobę, to jest przez niepozałatwiane sprawy, przez to, że ludzie nie mają czasu, nie potrafią, mają problem z mówieniem o emocjach, nie naprawiają związku na bieżąco. I potem, kiedy się pojawia manieczka i to szambo wybija, no to dzieje się taka historia. Więc to jest jakby częściowo choroba, częściowo problem w związku, który kończy się w taki właśnie sposób. Absolutnie mówię, nie chcę w tym momencie nikogo skrzywdzić i powiedzieć, że nie wiem, że sama zdrada jest jego winą. W sensie mam na myśli tę osobę, która jest poszkodowana. Nie, nie jest. Ale mówię, w związku to nie jest takie proste i zazwyczaj to, że są problemy, to jednak leży gdzieś w pośrodku. Zawsze. Nawet jeżeli myślimy, że nie, to naprawdę tak. Nie ma ludzi idealnych i nie ma w tym niczego złego. No ale niestety, po tym jak wybije, dzieją się złe rzeczy. I ta osoba, która była jakby na moment takim, powiedzmy takim crazem, crushem, czy jak to, mm, szukam słowa po polsku, żeby nie powiedzieć zabawką, ale jakby była, mm, była na celowniku, była tą miłostką taką maniakalną, gdzie ciężko jest odróżnić manię od zakochania i zakochanie od manii. Często jakby staje się przedmiotem w całej tej sprawie, bo nagle jest tylko właśnie przedmiotem, kością niezgody, problemem w świecie chadowca i jego rodziny. Jakby bardzo dużo osób zapomina o tym, że ta osoba też została skrzywdzona przez całą tę sytuację. Jak ktoś mówi, kochanka, kochanek też są osobami skrzywdzonymi. Zwłaszcza jeżeli nie jest to kwestia, wiecie, takiego świadomego wyboru, że mówimy tu o zdrowych ludziach, którzy podjęli jakąś decyzję, tylko mówimy o osobie, która po prostu weszła w stanie chorobowym w nową relację, no i jest problem. Ci ludzie strasznie cierpią, są porzucani, są nieważni, bo jakby chadowiec potem na siłę próbuje odbudowywać coś, co sam przegrał. Jak już mówiłam, ma poczucie winy, natomiast rzadko ma poczucie winy wobec kogoś, komu zawrócił głowę nogami w czasie manieczki. Mówiąc uczciwie. Przynajmniej takich historii nie znam. Na pewno są, ale nie znam. I to są osoby, które najbardziej cierpią, dlatego że są sponiewierane przez rodzinę, są sponiewierane przez otoczenie pod tytułem, bo ty rozbiłeś, rozbiłaś związek chorej osobie.
To są osoby, które najbardziej cierpią moralnie, bo rodzina no to jest ta porzucona żona, ten porzucony mąż, czy tam partner, partnerka. Mimo że się za-, zajmują osobą chorą, to ta osoba chora doprawiła im rogi, ona jest zła i najgorsza, bo jakby ChAD nie usprawiedliwia. A nawet jeśli troszkę usprawiedliwia, to nie w oczach społeczeństwa, tylko w oczach partnera. To partnerzy potrafią powiedzieć, okej, potrafię wybaczyć, bo to, y, to nie jest mój bliski, to jest ta pieprzona choroba. Ale uwierzcie, społeczeństwo nie wybacza, społeczeństwo piętnuje i piętnuje wtedy i tego chadowca, i tę rodzinę. Oj, głupi jesteś, że ją przygarnąłeś z powrotem. Oj, to zwykła była. Ym, oj, oj, jesteś głupia, po co ci taki dziwkarz i w ogóle nie, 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 powinnaś znaleźć kogoś lepszego, bla, bla, bla. Społeczeństwo potrafi doradzać bardzo niefajnie. Hm, psychoterapeuci potrafią doradzać niefajnie. I jakby narzucać, co powinien zrobić człowiek bez tak naprawdę wysłuchania jego wewnętrznych potrzeb. Ale już najgorzej, naprawdę, leje się na te osoby, które jakby weszły klinem między taki związek. Czyli które tak naprawdę padły ofiarą manieczki. Naprawdę, to są ofiary. Tak samo jak rodziny, tak samo jak sam chadowiec. Chad robi z życiem straszne rzeczy. I to może się wydawać, że tak nie jest, ale chad robi z życiem straszne rzeczy, niszczy życie. Tak literarnie. Depresja potrafi zabić, a manieczka niszczy życie. A jak po niej przychodzi depresja, to człowiek czasem myśli, że jedyne, co byłoby dobre, to się zabić. W każdym razie chciałam to tylko tak tutaj zostawić pod waszą rozwagę, żebyście pamiętali o tym, że chad krzywdzi, że chad pewne rzeczy powoduje. I pamiętajmy o tym, żeby się leczyć, pamiętajmy o tym, żeby rozmawiać między sobą, pamiętajmy o tym, żeby dbać o siebie i naszych bliskich. Pamiętajmy o tym, że jeżeli jest to możliwe, mówmy o emocjach, wyrzucajmy negatywne rzeczy, mamy do tego prawo, ale starajmy się nie oceniać i nie kamienować innych, bo oni mogą cierpieć tak samo jak my. Jeżeli chcecie się podzielić swoją historią, oczywiście serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was też na konsultacje, gdybyście chcieli przegadać swoją sprawę. Trzymajcie się, kochani. Pa!